Pozwolę sobie odczytać list gratulacyjny dla pana Dariusza Zielińskiego. Pan Dariusz Zieliński. Szanowny Panie Burmistrzu, gratulując Panu wyborczego zwycięstwa, objęcia urzędu burmistrza miasta i gminy Góra Kalwaria, zwracamy się do Pana jako reprezentancie wyborców. Wierzymy, że Pańska decyzja podjęcia się roli naszego reprezentanta i gospodarza była dobrze przemyślana i ugruntowana poczuciem wystarczających do wypełnienia tej misji sił. Przepraszam. Wierzymy również, że w jej wypełnieniu nie, nie zaprzestanie Pan być sobą, człowiekiem zrównoważonym, spokojnym, przy swoim doświadczeniu i wiedzy niezwykle skromnym, człowiekiem godnym. Prosimy wybaczyć te archaiczne określenie. Coraz bardziej w dzisiejszych czasach i żądzy sukcesu dewaluuje się to słowo. Ale jest ono właściwe dla określenia, jakim człowiekiem jest nowy burmistrz Góry Kalwarii. Panie burmistrzu, jest pan człowiekiem godnym. Dał pan tego wyraz w swojej dotychczasowej pracy, również w drodze do urzędu, w kampanii wyborczej. To prawda, że wspierający pana ludzie nie wątpili w, państwie, w pańskie zwycięstwo, ale nawet wielu z nich od pana może się uczyć godnego konkurowania, godnego prezentowania swoich racji, godnego zabiegania o poparcie. Panie burmistrzu, jest pan godny tego urzędu. Aby skutecznie działać w świecie polityki, musiał pan stać się choć po części politykiem. John Clark ujął to tak. Polityk myśli o następnych wyborach, mąż stanu o następnych pokoleniach. Niech nam będzie wolno wyrazić przekonanie, że z całą pewnością jest pan człowiekiem, który potrafi wznieść się ponad politykę. Wszak jak napisał Montesquieu, kto rządzić chce ludźmi, nie powinien ich gnać przed sobą, lecz sprawić, żeby podążali za nim. Panie burmistrzu, jest pan przykładem człowieka posiadającego tę rzadką umiejętność. Okazuje się, że większość z nas widzi w panu tego przewodnika. Dobrze, że zwycięża przekonanie, że naszą przyszłość bezpiecznie jest budować na dobroci, mądrości i uczciwości.
Ta ocena, ten wybór powinien nas zmotywować do wypełnienia obietnic, które składaliśmy naszym wyborcom. My też musimy udowodnić, że jesteśmy godnymi reprezentantami, reprezentantami, przepraszam. Panie burmistrzu, życząc szeroko rozumianego powodzenia, mamy nadzieję, że mimo trudności, jakie z pewnością pojawiać się będą w trakcie wypełniania pańskiej misji, odnajdzie pan satysfakcję w tej ważnej i pięknej sztuce bycia gospodarzem. A my będziemy mogli być dla pana godnymi partnerami. Góra Kalwaria, dnia jedenastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku.
Dziękuję za te piękne słowa, ale one jeszcze bardziej mnie przyjemniej uśmiecha. Bardzo dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni, jakże mili mojemu sercu goście. To, że jestem wzruszony, to nie muszę potwierdzać, to widać na pewno i słychać w moim głosie. Jest to dla mnie szczególny dzień, szczególne wyróżnienie i ciąży na mnie wielka odpowiedzialność. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, wszystkim wyborcom, którzy dwudziestego pierwszego listopada i piątego grudnia poszli do urn wyborczych. To był dzień, kiedy wykazali swój nie tylko obowiązek, ale przede wszystkim swoją troskę o rozwój i przyszłość naszej gminy. Za to im bardzo serdecznie dziękuję. Szczególnie chciałbym podziękować wyborcom, którzy zaufali mojej osobie, którzy oddali głos na mnie. Postaram się i zrobię wszystko, żeby nie zawieść ich zaufania. Ale, tak jak mówiłem w swoich przedwyborczych wystąpieniach, nie chcę być burmistrzem części mieszkańców. Chcę być burmistrzem mieszkańców całej gminy. W związku z tym, mając na uwadze swój ogromny szacunek dla moich kontrkandydatów, będę również uważnie wsłuchiwał się, a może nawet bardziej uważnie, w postulaty, głosy moich kontrkandydatów, ich wyborców. Myślę, że zrobię wszystko, jestem przekonany, że zrobię wszystko, żeby naszego społeczeństwa gminnego nie zawieść. Panie i panowie radni, reprezentujecie różne środowiska lokalne. Wasi wyborcy zaufali wam, ale to przecież właśnie w tych lokalnych środowiskach tworzy się bogactwo naszej gminy. Myślę i jestem przekonany, że mądrym rządzeniem, mądrymi decyzjami będziemy to bogactwo tylko pomnażali, a nie marnotrawili.
Jestem przekonany, że nie w swojej odpowiedzialności nie zabraknie nam również odwagi do podejmowania trudnych decyzji, odważnych decyzji, bo te decyzje są kluczowe dla gminy. Jestem przekonany, że wykorzystamy właściwie nasze możliwości i nasze kompetencje. Jestem przekonany również, że razem potrafimy budować. Ja w tej chwili już deklaruję, że jestem otwarty, przygotowany na współpracę i liczę ze strony Państwa na wzajemność. Szanowni moi mili goście, bardzo się cieszę, że tak licznie przybyliście na ten szczególny dzień. Szczególne chciałem słowa zwrócić do osób, z którymi współpracowałem, bo przecież moja mądrość wynika również z waszej mądrości. Moje doświadczenie, moja wiedza to właśnie jest zbudowana na waszym doświadczeniu. Kilkanaście lat pracy, a właściwie już kilkadziesiąt mógłbym powiedzieć, bo to ponad dwadzieścia na terenie naszej gminy, osiem lat w samorządzie to ogromny kapitał. Myślę, że waszą mądrością, moją mądrością, właściwym wnioskowaniem potrafię poprowadzić i pokierować tą gminą. Za to w tym miejscu wszystkim, z którymi współpracowałem, bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję za przybycie na tę uroczystość pana starosty. W swoim kierunku, wizji prowadzenia gminy widzę szerokie partnerstwo. Widzę szeroką współpracę z samorządami gminnymi, lokalnymi, samorządem wojewódzkim i bardzo się cieszę, że jest pan Mateusz Baj. Bardzo dziękuję. Ale panie starosto, przede wszystkim wiążę nadzieję na rozwój gminy ze współpracą ze starostwem powiatowym. Bardzo dziękuję. Mamy wiele wspólnego do zrobienia. Tego oczekują nasi, nasi mieszkańcy. Myślę, że ta kadencja pozwoli zagospodarować mienie powojskowe, że pięknym produktem naszej współpracy będzie wybudowana hala sportowa. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo sołtysi, wiem, jak ważna jest z Wami współpraca. Wiem, jak ważnym jesteście elementem współpracy dla burmistrza. To przecież Wy jesteście jak gdyby głosem osób, które mieszkają w poszczególnych sołectwach. Przepływ komunikacji, Wasza wnikliwość, wasze, wasz stały kontakt z mieszkańcami jest dla burmistrza bardzo potrzebny. Dziękuję za dotychczasową współpracę i liczę na konstruktywną współpracę przez całą kadencję.
Są z nami przedstawiciele organizacji pozarządowych. Szanowni Państwo, na wszelkiego rodzaju spotkaniach, w rozmowach bezpośrednich podkreślałem, jak ważna jest dla mnie właśnie działalność tych organizacji. Zawsze, zawsze mówiłem, że każda złotówka dodana do organizacji procentuje wielokrotnie. To wy przez swoją pasję, przez swoje rozwijanie swoich zainteresowań często robicie lepszą pracę, lepszą robotę niż niejeden referat urzędniczy. Za to bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że ta współpraca przyniesie duże efekty. Nie wymienię tutaj każdego Państwa z osobna, bo jest to niemożliwe na tej uroczystości. Natomiast proszę mi wierzyć, każdy z Państwa jest dla mnie bardzo ważny, dla każdego mam ogromny szacunek. Są dyrektorzy szkół, moich ulubionych placówek. Z nimi właściwie pracowałem przez kilkanaście lat i bardzo dziękuję, że jesteście dzisiaj ze mną. Myślę, że ta współpraca dalej będzie się tak układała. Szczególne słowa chciałbym skierować do pani burmistrz. Pani burmistrz, Basiu, to ty dałaś mi szansę sześć lat temu, powołałaś mnie na zastępcę. Zaufałaś mi, zaufałaś mi i bardzo ci w tym momencie za to dziękuję. Basiu, praca z tobą to olbrzymie dla mnie doświadczenie, olbrzymi kapitał, który myślę, że pożytecznie dla naszej gminy wykorzystam. Dziękuję bardzo. Kończąc już, drodzy Państwo, chciałem zadeklarować jedno. Wyborami rozbudziliśmy wielkie nadzieje wśród naszych mieszkańców. Ja zrobię wszystko ze swoim zespołem, z pracownikami urzędu, z pracownikami jednostek organizacyjnych, żeby nie zawieść tych nadziei. I chciałbym, żeby za cztery lata tej kadencji, żebym tutaj mógł stanąć właśnie w takim pięknym gronie, szacownym gronie i powiedzieć, że wypełniłem swój obowiązek. Tak mi dopomóż Bóg.